Pochwalony Jezus Chrystus. Cieszę się bardzo, że możemy razem spojrzeć na siebie, ucieszyć się sobą i wołamy wspólnie o Ducha Świętego. Przyjdź, Duchu Święty, do każdego z nas. Wzmocnij nas na cały dzień. W Ewangelii dzisiaj słyszymy, że Pan Jezus nie będzie dawał znaków. To plemię jest plemieniem przewrotnym. Żąda znaku, ale żaden znak nie będzie mu dany. To żądanie znaku, o którym mówi Pan Jezus, to nie jest tak, że prosimy: Panie Jezu, pokaż mi coś. Tylko Jezus co chwilę daje znaki. Uzdrawia, uwalnia, przebacza grzechy, chromi chodzą, niewidomi widzą. A oni przychodzą i mówią: chcemy znaku. Jezus mówi: nie, w ten sposób nie będzie. To pragnienie znaku to jest pragnienie wiedzy, przekonania, żeby już nie musiało być wiary i zaufania, ale takiego przekonania, że ja będę pewny, będę miał wiedzę co do wiary. Nie będzie tego. Mamy wiarę, nadzieję i miłość. Tam nie ma wiedza, wiara, nadzieja i miłość, albo wiedza, nadzieja i miłość. Nie. Jest wiara, nadzieja i miłość. Wiedza jest dobra i potrzebna, ale w kluczu ducha jest zawsze zaufanie. Zaufanie, które jest połączone z wiarą. Dlatego mówimy: Jezu, ufam Tobie. Nie będzie dany znak, który przekona Cię na 100%. To jest tak jak w małżeństwie. Idziesz do ślubu i nawet jak jesteś przekonany, to jest w tym zaufanie miłości. A ci, którzy są tacy pewni, że mi to się nic nie przydarzy, i to widzimy, jak szybko się rozpadają. To droga miłości, a Bóg jest miłością, jest drogą spotkania, jest drogą ufania sobie wzajemnie. Dlatego z jednej strony Bóg ciągle wyciąga do nas rękę. On się nie zraża naszymi upadkami. Cokolwiek Mu powiemy: Panie, już nigdy się Ciebie nie wyprę, już więcej tego nie zrobię, a teraz to już postanawiam na 100%. To nasze 100%, ta nasza wiedza, ta nasza pewność, te nasze znaki dla Pana Boga, Jezus to wszystko bierze w nawias i ciągle jest miłosierny. Taki jest Bóg. I taki jest Bóg też w wymaganiach od nas. Tak się udziela, tak się nam pokazuje. Nie znaki, one są, ale nie będą w kierunku, że nie potrzebujemy już wiary, a będziemy mieli wiedzę. Otwieraj się na to, co mówi Pan Jezus. Przyjmuj, ile daje. Przyjmuj Jego znaki, ale nie oczekuj, że będziesz na 100% przekonany. Zawsze jest krok w ciemność, krok wiary, krok zaufania, żeby przebaczyć, żeby iść za miłością, żeby być Bożym.
Błogosławię Wam na piękny dzień, dzień zaufania w mocy Bożej. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zachęcam, mówmy często sobie: Jezu, ufam Tobie. Znaczy, mówmy to Jezusowi, ale sobie, żeby to w nas brzmiało, żeby to było naszą modlitwą. Jezu, ufam Tobie. Mocni w Duchu mają pod koniec kwietnia warsztaty muzyczne, 26 kwietnia. Już są, to są warsztaty muzyczne dla dzieci. Już są zapisy, więc zachęcam, żeby pomyśleć z holami, zespołami, różnymi grupami, którymi jesteście, żeby pojechać do Łodzi na te warsztaty. Jednodniowe za każdym razem to są dla dzieci wielkie wydarzenia. I często jest tak, że wyjeżdżacie o drugiej, o trzeciej w nocy z różnych miejsc w Polsce, dzieciaki śpią w autokarach, dojeżdżacie na 9:00 do Łodzi, cały dzień warsztatów i powrót jeszcze na noc do domów. Dzieciaki są szczęśliwe. Także zafundujcie coś takiego swoim grupom, zespołom, scholom. To będzie piękne wydarzenie dla nich. Wszystkiego dobrego, a poniżej teledysk Mocnych w Duchu. Do zobaczenia.